Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przychodzę do Was z kalendarzem adwentowym. Tak, nasz polski Rossmann zaczął w końcu wypuszczać kalendarze adwentowe i ten akurat jest od firmy Aromanice Bath and Body Celebration Calendar. 24 okienka. Kalendarz do kąpieli. Kupiłem go stacjonarnie, nie wiem, czy jest dostępny gdziekolwiek online. Jeśli tylko znajdę, podlinkuję Wam go. Kupiłem go za kwotę 129 zł, więc przeliczając cenę na okienko jest to około 5 zł 40 groszy, więc myślę, że nie najgorzej. Z tyłu mamy wypisaną zawartość, ale tego oczywiście nie chcemy czytać. Pięknie wygląda, naprawdę pięknie. Taki podwójny, superancki kalendarz, naprawdę bardzo ładnie. Kokardka czerwona, żeby nie otwierał nam się. No i jestem ciekaw, czy będzie możliwość właśnie wykorzystania go w kolejnych latach, chociaż mogę w to powątpiewać. Ładny, naprawdę ładny, jestem mega podekscytowany. Co? Biorę Was z bliska i otwieramy pierwszy kalendarz z naszego polskiego Rossmanna. Ok, moi drodzy, tak prezentuje się kalendarz adwentowy z bliska. Piękna taka rozkładana książka. Z tyłu mamy oczywiście wszystko wypisane, co się znajduje. Bardzo ciężki, bardzo ciężki. Tu mamy kokardę, którą możemy otworzyć. No i jestem ciekaw, jak on wygląda. Jak on wygląda w środku. Piękny, naprawdę cudowny kalendarz. Cudowny, piękny, naprawdę piękny. Bardzo dużo okienka. Mam nadzieję, że jesteście w stanie wszystko zobaczyć właśnie w kamerze. Mam nadzieję, że razem fajnie nam będzie się otwierał ten kalendarz i znajdziemy jakieś same fajne perełki. Ok, mam numerek 1 tutaj w lewym górnym rogu na tej drugiej połóweczce i bardzo ciężko mi się go otwiera. Mega ciężko, naprawdę mega, mega ciężko. Numerek 1. Co to? Aha, dobra, trzy takie gumeczki, no takie niby ala sprężynki, niby fajne, ale jednak nie to. Numerek 2. Numerek 2 mamy tutaj na dole i tutaj na dole zaraz znajdziemy, mam nadzieję, że coś fajnego. Ok, w numerku, pod numerkiem 2 mamy taką kulę do kąpieli, malutka, bialutka, bardzo ładna, bardzo ładna, taka słodka. Później oczywiście Wam pokażę, jak te kosmetyki wszystkie koło siebie wyglądają. Numerek 3. Numerek 3 mamy tutaj i chciałbym to otwierać. O! Super, znalazłem patent. Tutaj na bokach są takie ala wgniecenia, które możemy właśnie O, otwierać i mamy żel pod prysznic, taka mała pojemność, chyba, jeśli dobrze widzę, tak 30 ml, więc super, na pewno przetestuję i jestem ciekaw. No i byłem ciekaw, jak pachnie, ale no niestety nie pachnie jakoś bardzo intensywnie, ale ma piękne takie różowawe drobinki. Dobra, numerek 3 zaraz za mną. Teraz numerek 4. Numerek 4, numerek 4 mamy, moi drodzy, widziałem go. Tutaj na górze. Numerek 4. W numerku 4. Czy to jest? W numerku 4 mamy akurat białą sól do kąpieli, taką małą ilość. Myślę, że tylko do moczenia nóg w takiej wanience do masażu byłoby super. No, pachnie nawet fajnie, nawet fajnie. Numerek 5, moi drodzy. Numerek 5 mamy tutaj. Otwieramy. Pewnie jakaś kula do kąpieli, z tego co mi się wydaje. W numerku numer 5 mam balsam do ust. Taka mała pojemność, chyba truskawkowa. Pachnie genialnie, takie delikatne masełko. No te opakowania są średniej jakości, ale mam nadzieję, że będzie mi się go naprawdę bardzo fajnie używało. Numerek 6 mamy tutaj na boku. W numerku 6 mamy... W numerku 6 lotion, taki krem do rąk. Fajna grafika zielona, 30 ml, ale fajnie pachnie tak naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Ładne. To opakowanie chyba najbardziej mi się podoba. 8, ósemeczka. O nie, nie, Boże. Numerek 7 mamy tutaj, moi drodzy. W numerku 7. Uuu, żelka do kąpieli albo pod prysznic. No i muszę odkręcić i zobaczyć, jak to wygląda. Uuu. O, Boże, jak pięknie pachnie, tak grejpfrutowo. Super. Numerek 8, który zacząłem już otwierać. No i mamy bombę w kształcie serduszka i też pięknie pachnie. Wow, bardzo ładna, 45 gram. O wiele większa niż ta kulka z numerka 2. Fajnie, na razie powiem Wam, jakoś mnie nie zachwyca ten kalendarz, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Szukam numerku 9, tu na samej górze. W numerku 9 kolejna bomba. Kolejna bomba, o jaka ciężka. Taka kokardka, piękna, pod numerkiem 9, 100 gram, o, no czuć ciężka, ale czy to jest wzór jakiś świąteczny? No podyskutowałbym na ten temat na pewno. To była dziewiątka. W numerku 10 mamy tutaj W numerku 10, podobne opakowanie do tego od kremu do rąk. Tutaj mamy krem do stóp. Taka mała pojemność, 30 ml. Myślę, że na 3-4 razy maksymalnie będzie. Dziesiąteczka, 11. Ok, numerek 11. W numerku 11 było coś, co nie chcę. O Boże. O, jakie to brzydkie. Mamy, moi drodzy, dwa separatory do pedikiru. Tragedia, tragedia, ale chociaż fajnie, że dwa. 11. Numerek 12, moi drodzy. 12 mamy tutaj na dole. Numerku 12. Jakże uroczy. Jakże uroczy, jakże pomocny. Pomocne lusterko też wygląda mega tandetnie. Niestety 12, 13. 13 mamy z tej strony i ten kalendarz no niestety już nie wygląda jakoś ekskluzywnie. W numerku 13 mamy taki spray ułatwiający zasypianie. Pachnie mega średnio, ni to ziołowo, tak naprawdę mało zachęcające, taka mała pojemność 30 ml. No zobaczymy, może zasnę, a jak zasnę, to nie wiem, czy wstanę. Ok, numerek 14 po drugiej stronie. Tutaj na górze numerek 14 i też mega ciężko mi się go będzie otwierało. Ok. W numerku 14 kolejna sól do kąpieli. Tym razem w numerze 14 sól do kąpieli tyle, że różowa. Numerek 15. Numerek 15 tutaj, czyli może jakaś buteleczka. W numerku 15 mamy balsam do ciała, taka mała wersja 30 ml, też pachnie tak średnio, no ale to była 15, teraz numerek 16, moi drodzy. O, okej, numerek 16, też taki mniejszy. Okej. W numerku 16 mamy taką różową kulę do kąpieli o zapachu arbuza. Uwielbiam arbuza, więc mam nadzieję, że ten produkt jak najbardziej przypadnie mi do gustu. Fakt faktem jest bardzo mała, no ale nie oczekiwałem czegoś większego. To było 16. Numerek 17 tutaj na dole. Ok, w numerku 17 mieliśmy peeling do ciała. Taka buteleczka bardzo podobna do tych poprzednich. 18, 18.
18 tutaj ten okrągły, to okrągłe okienko i mamy myjkę. I mamy myjkę w numerku 18. W numerku 19 tutaj na samej górze. Aha. Numerek 19 mamy taką świąteczną, zielono-czerwoną gumkę typu scrunchie. No ja gumek nie używam, ale pewnie będę miał komu oddać. Numerek 20 mamy tutaj. Ok, i w numerku 20 mamy taką różową maseczkę glinkową do twarzy. No na pewno użyję 20 ml, więc nie jest jakaś to bardzo mała, to nie jest jakieś takie bardzo małe opakowanie, więc na kilka razy na pewno nam starczy. Numerek 21 tutaj, 21 tutaj z boku. Ok, w numerku 21 mamy taką żółto-pomarańczową sól do kąpieli. Niestety mi się otworzyła, uszkodziła mi się w trakcie otwierania, ale na pewno wrzucę wszystkie razem do wody i pewnie wykorzystam. Numerek 22 tutaj taki większy. W numerku 22 taka oto maseczka do spania. Nie używam takiego produktu. Mega tandetnie, tak mega tanio wygląda, więc trochę średnio. Numerek 23, tutaj taki mniejszy. Ha, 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 ha. W numerku 23 taki bardzo tani, bardzo słabo zrobiony pilniczek, więc no z tego gadżetu na pewno nie będę korzystał. I numerek 24 mamy tutaj. I myślałem, że 24 będzie największy, a niestety nie był. I w numerku 24 mamy scrub, taki peeling do ust 10-gramowy o zapachu truskawki. No te zapachowe produkty są naprawdę mega fajne. Ok, moi drodzy, tak wygląda cała zawartość tego kalendarza adwentowego. Czy on jest wart 129 zł? Na pewno nie, na pewno nie. Myślę, że tak maksymalnie 50 zł mógłbym dać za ten kalendarz. Mega tani. Myślę, że on idealnie wpasowałby się dla jakiejś młodszej dziewczyny, która dopiero zaczyna przygodę z pielęgnacją. No ja przetestuję na pewno niektóre z tych kosmetyków. Akcesoria no są mega średnie. Te separatory na przykład, czy te gumki. Wolałbym raczej coś kosmetycznego do kąpieli. No a te produkty same w sobie są niestety mega, mega malutkie. No tak średnio bym powiedział. Ok, otworzyliśmy kalendarz adwentowy. No i ta zawartość jest naprawdę mega średnia. Wykonanie było z pozoru fajne, no ale otwierało się mega ciężko, naprawdę mega ciężko. Myślę, że jakby dopracowali trochę ten kalendarz, dali trochę inne kosmetyki, nie byłby najgorszy. 129 zł niestety to jest bardzo duża cena. Bardzo duża cena za te kosmetyki, mówię maksymalnie 50 zł na pewno bym za niego wydał. No ale co, dajcie znać, jak Wam się podoba ten kalendarz, czy kupilibyście go, czy może akurat wolelibyście jakiś inny w tej samej cenie, bo powiem Wam, za tą kwotę możecie mieć na pewno o wiele fajniejszy kalendarz, na przykład z Makeup Revolution, który jest genialny i tam znajdują się tylko same produkty do makijażu. Tutaj mamy taki niby fajny, niby do kąpieli, niby pod prysznic, coś z pielęgnacji, ale czuję niedosyt, czuję bardzo duży niedosyt. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie o tym kalendarzu. No i co? Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!